O, klient. Jaka ma być? Sosnowa, dębowa? Może jakiś cieszący oko kurhanik albo cała krypta? No niech spojrzę. Z pięć łokci trzeba liczyć na szerokość.
Nie chcę trumny. Rodziny nie mam, a sam też się na tamten świat nie wybieram.
No, po prawdzie dobry to argument. Hmm. Ale może jednak ubijemy razem interes.
Jaki znów interes?
O spółce żem myślał. Mieczyska na plecach masz ogromne. Pewno nie raz kogoś po łbie przejedziesz. Pomysł jest prosty. Jak tylko kogoś ducha pozbawisz, to dasz mi cynk. Ja trumienkę pyknę, złotko wpadnie, a i tobie coś odpalę.
Dość żartów. Pogadajmy o czymś innym.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Ja w sprawie ogłoszenia.
Słucham.
Przyniosłem sześć garnków psiego sadła.
Eee, rozmnożyły się te kundle ostatnio. A sadło przyda się do konserwowania drewna na trumny. <laughs> O, oto twoja zapłata.
Dlaczego cmentarz jest zamknięty?
Bo trupy grzecznie leżeć nie chcą, tylko z dołów wyłażą. Uważaj za tobą! <laughs> Żartowałem tylko. Nie ma co się bać, za dnia nie łażą. Po prawdzie ktoś powinien zrobić z nimi porządek. Nawet tutaj wieczorami nie jest bezpiecznie. W końcu wyznaczą jakąś nagrodę, ale na razie nikt się tym nie interesuje.